Czas rozstawić Manfrotto z korbą. Rewelacja. Ok, no i jest zdecydowanie widoczna.
Potem?
Po tym można jechać, nie?
Dobra.
Czas ruszać w teren. Dzisiaj jedziemy na obserwację poza miasto. Co tutaj mamy? Dzisiaj duża lorneta A P M dwadzieścia pięć na sto. Duża i tylko jedyna z tego względu, że pogodę mamy pewną, więc nie będę kombinował z małymi. Kilka statywów na foto, wideo, plus główny Manfrotto z korbą, który w pokrowcu leży, i plecak foto, wideo. Myślę, że dzisiaj się przyda. I jeszcze ostatni rzut okiem na niebo. No naprawdę na osiedlu jest, jest rozgwieżdżone niebo, więc jedziemy zaraz w teren i myślę, że tam będzie już w ogóle igła. Dzisiaj mamy początek stycznia, na termometrze pokazuje minus dziesięć stopni. No jest dzisiaj mroźno, mam nadzieję, że ten sprzęt nie zaparuje e, po chwili lub nie zamarznie. E, pamiętam taką nockę w styczniu, kiedy było chyba minus dwadzieścia i w zasadzie po piętnastu do dwudziestu minutach z tego sprzętu już nic nie zostało. Obiektywy lornetki po prostu były całe w lodzie oszronione, a byłem bez grzałek, e, ani żadnych ocieplaczy, więc tak naprawdę było po obserwacjach. Dzisiaj mam nadzieję, że tak źle nie będzie. Jest sucho, nie ma wilgoci, więc może przetrwamy dłużej. No zobaczymy. Dobra. Czas rozstawić Manfrotto z korbą. Na miejscu dzisiaj spora ekipa. Kilkanaście osób chyba. No może nie kilkanaście, ale z dziesięć. Jest lorneta kątowa, jakieś teleskopy. Także zobaczymy. Okej, statyw stoi, teraz czas na lornetę.
Niestety na polu mamy niemiłą niespodziankę. Przez jakieś półtora miesiąca naszej nieobecności pojawiły się nowe zaświetlenia, nowe oświetlenie, które może nam trochę tutaj pokrzyżować plany. Zobaczymy następnym razem, czy to jest na stałe, czy jakieś tymczasowe. No ale niestety latarnie są dość spore. Okej, dobra informacja jest taka, że te światła o dwudziestej pierwszej zgasły, więc mamy trochę ciemniejsze niebo i zaraz będziemy spoglądać na M czterdzieści dwa w Orionie. Mamy wycelowane, no i pięknie widać całą mgławicę w Orionie w lornecie dwadzieścia pięć na sto. Mgławica dookoła. Wyostrzymy trochę, żeby zobaczyć, czy widać trapez w środku i ile składników. Bez problemu, cztery składniki w trapezie rozdzielone. Rewelacja. Może mi się uda trochę jeszcze wyostrzyć. A przejedźmy sobie trochę do góry i w lewo. I mamy Betelgeuse. Powiem Wam, że dzisiaj niebo jest naprawdę rewelacyjne. Jest po prostu igła. Wszystko widać. Teraz przesunąłem się nieco wyżej na pas Oriona, żeby zobaczyć, czy widać trochę trudniejszy obiekt, jakim jest mgławica Płomień. Generalnie zazwyczaj jest to w tego typu lornecie na skraju dostrzeżenia, bardziej zerkaniem, ale można wyłuskać. No jest. Zdecydowanie widzę pociemnienie i dookoła jaśniejszy obszar. No, temperatura jest faktycznie nieznośna. Myślę, że jest grubo ponad minus dziesięć. Muszę uważać, żeby sobie nie chuchnąć, żeby sobie nie chuchnąć w obiektywy, bo będzie tak naprawdę po zabawie. Może zgaszę tutaj lampkę. I okej, jeszcze jeden fajny obiekt w Orionie M siedemdziesiąt osiem tuż nad pasem Oriona, bardzo, bardzo dobrze widoczny w lornetce. Zaraz zobaczymy, jak się prezentuje.
Ok, no i jest zdecydowanie widoczna plamka. Myślę, że bez problemu również widoczna w lornecie piętnaście siedemdziesiąt. dziesięć pięćdziesiąt szczerze nie pamiętam, bym musiał sprawdzić. Ale niewielka poświata charakterystyczna. Także również fajny, ciekawy obiekt pod lornetę. Ok, nie będę Wam wszystkich obiektów po kolei tutaj pokazywał, opisywał, przez które przeskakuję, bo nie o to chodzi, ale skoro mamy zimę, no to mamy też Syriusza. A pod Syriuszem nic innego jak M czterdzieści jeden, gromada otwarta. Jedna z pierwszych, którą miałem okazję zobaczyć w lornetce dziesięć na pięćdziesiąt. Właśnie zimą, zaraz po kupnie, gdy wyszedłem na pobliskie pole i skierowałem, skierowałem lornetkę w stronę Syriusza i zacząłem tak naprawdę krążyć dookoła. I tam wpadła mi jakaś taka ziarnista plamka. Później się okazało właśnie, że to M czterdzieści jeden w lornecie dwadzieścia pięć na sto. Przepięknie rozbita na pojedyncze gwiazdki, które iskrzą. No jest ich tutaj kilkadziesiąt przynajmniej, tak jak teraz patrzę. No obiekt zjawiskowy, na pewno warty, warty zobaczenia. A nieco wyżej mamy M pięćdziesiąt. Jest. Nieco mniejsza, ale również fajna. I spojrzymy sobie teraz trochę na po-, północne niebo. Tam w oddali widać nieco zaświetlenie z okolic Poznania i Swarzędza. Natomiast przepięknie widać Wielką Niedźwiedzicę, asteryzm Wielki Wóz. A tutaj oczywiście Orion. Zaraz obok mamy Hiady, czyli konstelacja Byka, Plejady, oznaczone numerem M czterdzieści pięć, klasyk. I oczywiście nieco w lewo, do góry Woźnica. W Woźnicy znajdują się przepiękne gromady otwarte pod lornetkę, takie jak M trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. No dzisiaj nieco w zenicie, więc dla lornety prostej niewygodnie, także nie będziemy <laughs> nawet podchodzić, żeby nie łamać karku. Żurawia nie mamy, leżaka też nie, no nie ta temperatura, więc odbijamy zaraz do konstelacji Bliźniąt. A tam gromada M trzydzieści pięć i nieco innych skarbów poniżej, jak między innymi tak zwana gromada Choinka, czy też Rozeta. Spojrzymy teraz na tą M trzydzieści pięć w Bliźniętach. Fajna gromada otwarta, bardzo dobrze na pewno widoczna, można powiedzieć klasyk. Z ciekawych obiektów, które można zobaczyć jeszcze zimą, to mamy dwie fajne, fajne gromady otwarte. Niedaleko, niedaleko jednorożca. Te gromady to oczywiście M czterdzieści siedem i M czterdzieści sześć w rufie. Nieco nisko położone, więc wymagany na pewno otwarty horyzont. W lornecie dwadzieścia pięć na sto. Widoczne dobrze, zaraz zobaczymy. Najprościej trafić do tych gromad, zaczynając od Syriusza. Także celujemy w Syriusza i przesuwamy się w lewo, nieco zjeżdżając w dół, aż trafimy na dwie charakterystyczne plamki, które będą oczywiście naszymi gromadami. Gromada M czterdzieści siedem jest na pewno lepiej widoczna, wyraźniejsza, ziarnista. M czterdzieści sześć jest już delikatniejszą mgiełką, nieco niżej. Jako ciekawostka to w środku tej gromady możemy zauważyć mgławicę planetarną. Te dwie gromady możemy zobaczyć w jednym polu widzenia w lornecie piętnaście na siedemdziesiąt czy też szesnaście siedemdziesiąt, dwadzieścia pięć na sto, no one już się tak nie mieszczą w jednym polu widzenia, więc trzeba troszkę posurfować.
Dzisiaj poniedziałek, więc no, taki dzień w tygodniu, kiedy nie każdy ma czas, żeby pojawić się na obserwacjach, ale mimo to frekwencja naprawdę fajna, zawsze w grupie można pogadać, tak jak mówiłem. No i te obserwacje mijają w zupełnie innej atmosferze. Tam z przodu widzę tak, widać taką poświatę. To jest y, oświetlenie kościoła niedaleko, w publicznej miejscowości. No w zasadzie to oświetlenie, to, ta, to zaświetlenie jest z nami tutaj już w zasadzie od początku, kiedy jeździmy na to pole od kilku lat, już się zdążyliśmy przyzwyczaić. Także nie jest to jakiś problem, a w zasadzie taki znak charakterystyczny. Jak widać, po półtora godziny okulary mają się całkiem dobrze. Nawet nie zamarzły. Zobaczymy z przodu soczewki, jak wyglądają jeszcze. O, też jest bardzo ok. Nic nie zaparowało, pomimo temperatury, jaką mamy dzisiaj. No dobrze, na dzisiaj to koniec obserwacji. Z tyłu widać jeszcze Syriusza, nieco wyżej skrawek Oriona. Zrobiło się naprawdę zimno, czas kończyć na dzisiaj. Pakujemy lornetki, pakujemy teleskopy. Do zobaczenia, do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.